Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje trzy patenty na to, jak zwijać kabel elektryczny, żeby potem przy rozwijaniu nam się nie plątał i żeby nie było problemu. Są to wszystko bardzo proste triki, zaraz Wam pokażę. Zapraszam na odcinek. Pierwszy sposób, który pewnie znacie, jest to zwijanie na łokciu. Natomiast bierzemy sobie wtyczkę dookoła łokcia i kółko za kółkiem nawijamy. Tutaj on się nam nie splącze, jeżeli będziemy pamiętać o jednej bardzo, bardzo ważnej zasadzie, że rozwijanie zaczynamy od wewnątrz. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Mamy zwinięty kabel. Musimy pamiętać, który, od której wtyczki, od którego końca zaczynaliśmy. Ja zaczynałem od tego, czyli to będzie mój środek kabla, tak? Bo to nawijałem od zewnątrz. I teraz kładziemy sobie kabel, bierzemy środek i powinno nam się udać pięknie go rozwinąć bez żadnych niespodzianek. Proszę Was bardzo. Hop, niesplątany. Piękny i niesplątany. Drugi sposób polega na nawijaniu pętli, ale z małym patentem. Już Wam pokazuję. Łapiemy znowu jeden koniec wtyczki i robimy kółko w ten sposób. Natomiast drugie kółko, zobaczcie, jak trzymam rękę, wkładamy jakby pod spód. Jedno kółko od góry, obracam rękę i jedno kółko pod spód. Od góry i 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 pod spód. I powtarzamy tak aż na przemian, aż zwiniemy cały kabel. Tym razem rozwijamy od tej wtyczki, którą na końcu jakby mieliśmy dowinąć. Ja sobie to zaznaczam w ten sposób, że tę wtyczkę, od której mam zacząć, robię takie małe pętelki i tutaj łapię sznurkiem i odwieszam na, na ścianę. Dzięki temu zawsze wiem, który koniec kabla jest tym, za który mam rozwijać kabel. Także zdejmujemy sobie ze ściany, z naszego haka. Wiemy, że za ten mamy zacząć i znowu na ziemię i proszę, i jedziemy. Kolejny sukces. Trzeci sposób zwijania kabla, który chcę Wam dzisiaj pokazać, nadaje się nie do odwieszania na hak, na ścianę, ale fantastycznie nadaje się do transportu albo do przechowywania długo, długotrwałego. Jak chcecie potem ten kabel zwinąć, ciepnąć gdzieś do szuflady czy do szafki i zapomnieć o nim na długi, długi czas, to taki system może Wam się przydać. Zaczynamy od jednej wtyczki i robimy pętelkę. Taką.
Proszę. Taką oto pętelkę. I teraz bardzo prosta rzecz. Mianowicie przez tę pętelkę przekładamy rękę, bierzemy kolejny kawałek przedłużacza i wyjmujemy. I znowu przez pętelkę rękę i wyjmujemy. Przez pętelkę i wyjmujemy. I robimy tego taki, taki rodzaj łańcuszka. To jest niestety, jak widzicie, trochę dłuższa metoda, ale każda ma swoje zastosowania. Jesteśmy przy końcu. Teraz tak, na koniec zostaje nam, możemy jeszcze raz zrobić, hop. Zostaje nam wtyczka końcowa i no taka pętla. I teraz to razem zawiązujemy. Hop raz, hop drugi raz. Już Wam pokazuję po co. Więc tutaj mamy zawiązany w ten sposób, a na końcu, czy tam początku, mamy tak zawiązane. Widzicie? Ten się zaczyna tak, a ten się zaczyna tak. Nie sposób ich pomylić. I teraz, jak mamy tak zwinięty, zwinięty ten kabel, nasz łańcuszek, to można z nim zrobić zupełnie wszystko, jakkolwiek złapać, hop i do szuflady ciach. Jak chcemy go rozwiązać, to on się nam rozplącze ładnie. I teraz bierzemy tę końcówkę, nawet po miesiącu, dwóch, po roku nie powinniśmy mieć problemu z przypomnieniem sobie, od której chcemy zacząć. Tę zostawiamy, a tę rozwiązujemy. I proszę bardzo. Bez problemu się rozwiązuje, rozplątuje. O. Czasem trochę mu można pomóc, ale generalnie, proszę Was bardzo, sam się w całości rozwiązał. Na koniec zostanie nam oczywiście ta pętelka. No ale to jest jedna mała rzecz, którą możemy cyk i rozplątać. Tak oto możemy <laughs> przechowywać kable elektryczne. Dziękuję, że ze mną byliście w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!